Dobra, odpalaj Goliata. Goliat miesiąc czasu sobie leżał, suszył się. No zobaczymy, wtedy był mokry i wypadł rewelacyjnie. Teraz zobaczymy, jak wypadnie suchy. Suchy Serafin wypadł naprawdę rewelacyjnie. Odległość sześćdziesiąt metrów. Oj, zobaczymy. O, efekt kocu. Piękny jest ogon, jak się ciągnie. Przypuszczam, że dzisiaj do Andrzeja znów policja zawita. O, gipsik gdzieś tu spadł. Luksus. Dawajcie Tora! Kto tam ma pilota od Tora? Tor z tamtego roku, to nie jest z, z tego, jeszcze tegorocznego Tora nie ma. Tora z pilota musicie odpalić! Bo Kuśtyk ma już Tora za, jak to się mówi, zaszytego.
Zgubili pilota.
Myślisz?
Nie no, gdzieś tam Andrzej szuka.
Nie, Andrzej miał przygotowanego, tak, żeby wiesz, we czego, jak emocje, ten, tego. No zobaczymy. Goliat wypadł tutaj fajnie, nie licząc tego, że my odpalamy to, no jak widzicie, tu nie ma czego dźwięk się odbić na szczerych polach, jak to u rolnika na polu, nie? <clears throat> Ale wtedy tutaj Tora żeśmy odpalili i robił robotę.
Robił robotę.
Odpalacie tego Tora? Dawaj! To jest to samo miejsce, co... W... Oho!
Chyba nie ten ląd!
Kuśtyk źle!
<laughs>
Kuśtyk źle zaszył! Ho, ho, ho! Ale wali! O. Sorry, Goliat! Jednak Tor to jest Tor. <laughs> Ten był słabszy efekt. Dupnięcie. Ten też był słabszy o dupnięcie.
No, słabo.
O, ten słabszy. O, jakaś słabsza seria. O, ten już dobry był. Ale napierdziela! No, niestety Kuśtyk źle zaszył.
Źle zaszył.
Ech, więc powiem wam tak, Thor pobił Goliata.
Eee, no Thor ma zupełnie inne efekty, też ma troszeczkę taki zbliżony efekt, ale Thor pobił Goliata.
Lepsze dupnięcie jest.
Lepsze dupnięcie, większy ten efekt, gęściejszy, a Goliat jest taki delikatniejszy.
Znaczy efekty podobne.
No ale za to Goliat kosztuje trzysta czterdzieści, Thor czterysta czterdzieści złotych, więc tutaj przewaga jest Goliata. Stuwa różnicy. Stuwa różnicy. A nie wiadomo, jak będzie w tym roku z Thorem. Więc no, uu, petardka. Idziemy się zapytać tutaj prezesa Andrzeja z Bliskacza. Co?
A, chuja, żeś odwrotnie podłączył.
No i ja mówię, <laughs> to słychać było. To było słychać.
No masz, kurwa, osłona przejmującego.
O, Andrzej jakie klątwy wiesza.
Andrzej się zdenerwował.
Chujowo już podłączył.
O, widzisz? Jak Andrzej?
Który lepszy?
Thor był lepszy.
No Thor był lepszy.
Miał lepsze pierdolnięcie.
No, od Goliata. Goliat fajny. No, plus Goliata jest cena.
No.
Takie wolne.
No bo to
O, już.
No.
dwucalówki.
No to tyle.
One zawsze są wolne.
Napiszę w Na razie.